Będziesz czytał Biblię codziennie, będziesz słuchał Bożych słów. Będziesz czytał Biblię codziennie, będziesz słuchał Bożych słów.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do Szymona: nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. Są tacy, którzy kochają piosenki religijne i są tacy, którzy piosenek religijnych po prostu nienawidzą. Uważają, że nie ma większego kiczu na świecie. I taką szczególną piosenką jest na pewno Barka. Połowa ludzkości Barkę kocha i śpiewa przy każdej okazji, a połowa ludzkości, jak słyszy Barkę, to dostaje dreszczy nienawiści. Tymczasem ta dzisiejsza Ewangelia mówi właśnie o tym, że Jezus przyszedł do Piotra, wymówił jego imię i powiedział: płyń ze mną, będziesz łowił ludzi. Mam dla ciebie zadanie, mam dla ciebie propozycję, mam pomysł na twoje życie. No więc jak przeczytałem tą Ewangelię, to pomyślałem sobie: do roboty. Trzeba opowiedzieć ludziom o tym, że Jezus chce ich złowić. Jeżeli pływasz sobie po oceanie internetu bezpański i ciągle pod powierzchnią wszystkich spraw i wszystkich rzeczy, bez tego tlenu, jakim jest Bóg, to słuchaj, dajmy się złowić razem. Od dziś co wieczór będę komentował Ewangelię na kolejny dzień i około 22 umieszczał ten komentarz w internecie. Jeżeli chcesz, to możemy wspólnie odbyć jakąś drogę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Będziesz czytał Biblię codziennie, będziesz słuchał Bożych słów.